Witam Państwa na dziewiątym forum Magazyn Przyszłości dotyczącym transformacji technologicznej. Gościmy Państwa w Centrum Techniki Magazynowej PROMAG, którego nieodłącznym elementem jest systematycznie rozwijana ekspozycja pod nazwą Magazyn Przyszłości. Dziewiąte forum Magazyn Przyszłości dotyczące transformacji technologicznej od teorii do praktyki uważam za otwarte.
To mogę odpowiedzieć, że tak, są gotowe i przede wszystkim chcą to robić, tak? Być może też większość firm będzie do tego zmuszona niedługo kosztami pracy i brakiem pracownika. Natomiast uważam, że w perspektywie kilku najbliższych lat większość firm średnich i dużych będzie zmuszona do tej transformacji.
No, wydaje mi się, że przede wszystkim tutaj nastawienie chociażby zarządu i samych pracowników do tej zmiany jest dosyć istotne, ponieważ tak jak dzisiaj wspomnieliśmy na tej konferencji, zmiana pokoleniowa też daje nam to jakby pole do popisu i pokazuje zmiany, jakie następuje, a co za tym idzie właśnie też jakby zmiana mentalności, nastawienia, że to już nie sam pracownik decyduje, że tak powiem, o produktywności samego procesu, ale właśnie ta cyfryzacja, automatyzacja wszystkich procesów.
Uważam, że jest to bardzo dobre wydarzenie. To nie jest pierwsze wydarzenie, na którym jestem. Jest to bardzo przede wszystkim praktyczny aspekt tego wydarzenia, że możemy w sposób bezpośredni zobaczyć najnowsze rozwiązania, porozmawiać z osobami, które są kompetentne w tym zakresie, mają pełną wiedzę i od razu ma- mogą udzielić pełnej informacji w danym zakresie.
Inwestycja w transformację technologiczną jest nie tylko decyzją finansową. Jest to ruch strategiczny, który wpływa na wydajność i funkcjonowanie całego przedsiębiorstwa. Tak więc transformacja technologiczna w magazynie dla firmy, która chce być konkurencyjna na rynku, jest już dzisiaj koniecznością.